Druga część poddasza. Po prostu mi się tutaj tak podoba, jest tak fajnie, klimatycznie. Trochę nerwowo, bo kurde, wszystko spróchniałe. Ale naprawdę jest zarąbisty dach, poddasze. Ma swój klimat. Tu zarwane, tam dziura, tu dziura. Jakbyś po polu minowym chodził. Ciekawe, co jest pod deskami, pod stropem ukryte. Złoty pociąg, Atlantyda. Dobra, schodzimy. Ale beleczki. Mamy w końcu jakąś gazetę. Mamy w końcu coś, co potwierdzi datę jakąkolwiek. Ała! Dobra. Mamy, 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 mamy. PZPR. 1970. Ja! Widać? Sobota, 7 luty, 70 rok. Jest niezła. Jest stara. Tak stara jak Układ Warszawski. Dobra. Wprawdzie widzieli, że tu wchodzę, ale kurde, boję się o osoby, która została na zewnątrz. Farba odpada ze ścian. To jest ten Wajdoko. To chciałem jeszcze nagrać jeszcze raz. A belka ma wymiary takie coś. Kuźwa. Trzeszczy. Dobra. Dobra, kończymy. Out.